Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku z serii Pożegnanie z architekturą. Dziś przygotowałem dla Was trzy wydarzenia mające największy wpływ na powstanie modernizmu w architekturze. I to są takie trzy subiektywne, przeze mnie przygotowane wydarzenia. I cóż, może zacznijmy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pierwszym takim wydarzeniem to powstanie Kryształowego Pałacu. Kryształowy Pałac ma swój początek w XIX wieku. I jaka jest geneza powstania tego budynku? Mamy XIX wiek, rewolucja przemysłowa trwa w najlepsze. Wielka Brytania, Londyn bardzo się rozwijają, to widać na tle Europy i świata, przodują w gospodarce i postanowiono, że stworzą taką wielką wystawę. Właśnie Anglicy stworzą wielką wystawę, na której przedstawią swoje cuda nauki i techniki. Po prostu się pochwalą światu, tak, co dokonali przez ten czas na świecie. No i potrzeba matką wynalazku, jak to się mówi. Joseph Paxton stworzył taki projekt budynku, który miał pomieścić te wszystkie sprzęty, tę całą wystawę, tak? Projekt powstał w 1851 roku i był pierwszym tego typu projektem, który był w całości stworzony z prefabrykatów, czyli wcześniej przygotowanych elementów, które później złożono z żeliwa i szkła, mówiąc dokładniej, i miał długości aż 549 metrów, natomiast wysokości 43 i powstał w Hyde Parku. Stał tam przez 3 lata do 1854 roku. Później został przeniesiony do dzisiejszego Upper Norwood. No i tak stał przez dobre 80 lat, o ile dobrze liczę, do 1936 roku, kiedy to spłonął ten budynek. Nieszczęśliwie spłonął. Cóż, nieszczęśliwie spłonął. Dzisiaj mamy dzielnicę w Londynie, która jest nazwana od właśnie Crystal Palace, nazwana Crystal Palace oraz no, jest też klub piłkarski o tej samej nazwie właśnie z Londynu.
Czemu ten budynek jest taki wyjątkowy i no właśnie, dlaczego, co mu zawdzięczamy? Przede wszystkim, tak jak wspomniałem, no to jest nowatorska myśl, nowatorska technologia. Nigdy nie budowana kiedyś tak w ten sposób. To był pierwszy raz, żeby powstał budynek, który całkowicie będzie w jakiś sposób złożony, tak jakby w jakiś sposób z elementów tak gotowych. Więc to było naprawdę coś niesamowitego. Myślę, że też ze względów estetycznych bardzo ciekawie się prezentuje. To jak widzimy pierwszy plan z bliska. No i oczywiście z oddali wygląda to bardzo okazale. No, budynek był naprawdę wielki. I no, co można jeszcze wtrącić? No, co ciekawe, to już takie, to są też takie ujęcia z modeli, które akurat tutaj taka jedna z wizualizatorek przedstawiła ujęcie modeli tego, jak mogło to wyglądać właśnie z perspektywy przechodnia. Więc to prezentuje się naprawdę bardzo ciekawie, ale co tu możemy zobaczyć i do czego możemy się odnieść? No, otwarty plan, prawda? Widać, że otwarty plan, konstrukcja taka słupowa i tak jak później będzie to wykorzystywane w modernizmie, ten otwarty plan ma kluczową rolę. Oczywiście też taka lekka konstrukcja, trochę też obłości. Taka ciekawostka odnośnie tego Kryształowego Pałacu. Wykorzystywano w nim też pierwsze toalety publiczne. Ludzie też bali się z nich korzystać, bojąc się o po prostu o to, że się czymś zarażą, że będzie jakaś choroba. <laughs> No ale nic takiego się nie wydarzyło. Wszystko przebiegło naprawdę sprawnie. No i budynek, można powiedzieć, został troszeczkę zapomniany, ale myślę, że jest jednym z najważniejszych, z najciekawszych minionych 200 lat, właśnie 150-200 lat, no odcisnął bardzo duże piętno na architekturze. No jestem o tym przekonany. Kolejny przykład chronologicznie to działania projektowe Adolfa Loosa.
Adolf Loos to był austriacki architekt, też teoretyk. On na jakiś czas wyjechał do Ameryki pod koniec właśnie XIX wieku i w 1896 powrócił, widząc tam procesy, które zachodzą w architekturze, w projektowaniu właśnie w Ameryce, że Amerykanie bardzo skupili się na takim funkcjonalnym przedstawieniu architektury. To zdobnictwo troszeczkę odchodziło na dalszy plan. Więc zafascynowany tymi działaniami Adolf Loos postanowił odciąć się w ogóle od secesji i iść własnym torem, własnym takim tropem projektowym. No i otwiera własną pracownię, zaczyna projektować na własną rękę i w 1908 roku wydaje swój taki bardzo ważną książkę Ornament i zbrodnia. To jest taki zbiór esejów, jak widać. Bardzo ciekawe, bardzo ważne. Bardzo ciekawe, bardzo ważne, mówiące o tym, że trzeba skończyć, tak mówiąc oczywiście w skrócie, trzeba skończyć z ornamentem, ze zdobnictwem, ponieważ jest to po prostu na tamte czasy już niepotrzebne. Secesja powinna się już skończyć dawno i przejść, architektura powinna przejść gruntowną przemianę na rzecz właśnie takiej produkcji masowej. To też niejako nawiązuje, tak myślą, do tego wcześniejszego projektu, czyli oczywiście do Kryształowego Pałacu. Same idee już pojawiały się wcześniej w architekturze. Prawdopodobnie Otto Wagner, czyli architekt XIX wieku, też i Sullivan, Louis Sullivan, architekt amerykański, też XIX wieku, szkoły chicagowskiej, później i Frank Lloyd Wright, mówili o tym, że należy tam odchodzić od tego zdobnictwa i iść w kierunku takiej prostoty, ale to właśnie myślę, że Loos właśnie, Adolf Loos po prostu dobrze zebrał te wszystkie myśli, fajnie je przedstawił, bo te eseje, bo te teksty są naprawdę fajnie, fajnie przedstawione. Ale dlaczego ta postać jeszcze taka jest ciekawa? Otóż dlatego, ponieważ Tak jak poprzednicy, tak jak wspomniałem, poprzedni architekci wspominali, nie bardzo się tego trzymali, powiedzmy, tych idei. Oni po prostu tam wspominali, ale nadal było to zdobnictwo. Natomiast tutaj widać ewidentnie, że architektura naprawdę zmierza w zupełnie innym kierunku. To jest już totalnie odejście od jakichś fikuśnych form, po prostu prostota i minimalizm w całej okazałości. I myślę, że dlatego tak ważne jest przedstawienie postaci Adolfa Loosa, z tego względu, że on, to było widać w tych projektach, że to jest już taki no minimalizm pełną, pełną, pełną gębą, prawda? To jest akurat troszeczkę późniejszy projekt Willi Millerów, już z 30. lat, ale wcześniejsze pomysły naprawdę są nowatorskie i wskazują to już nowy kierunek w projektowaniu. To są wnętrza. Oczywiście gdzieś widać jeszcze jakiś tam ornament, ale to już jest zupełnie inna stylistyka. Taka, myślę, że nawet dojrzała. Sporo ciekawego też koloru, jeśli chodzi o samą fakturę i materiał wykorzystywania. Tak samo w tym ujęciu. Zresztą Adolf Loos widać, że bardzo przywiązywał uwagę do wnętrz. Bardzo mi się podoba to, że projektował tak, by wnętrze było ciekawe i wynikało też z formy, która też gdzieś tam wychodzi z zewnątrz budynku. No, to widać, że jest taka jakaś gra światła i cieni, gra brył. To widać na tym załączonym nawet obrazku. A to kolejny już, kolejne może być wydarzenie, ale też i kolejny człowiek, który jest odpowiedzialny za to wydarzenie i nazywa się on Antonio Sant'Elia. Jest to włoski architekt, znaczy to był włoski architekt oczywiście, przedstawiciel futuryzmu. I o co tutaj chodziło z tym panem? Otóż stworzył on serię szkiców, serię rysunków pomiędzy 1912 a 14 rokiem. No i tak się złożyło. To były szkice pod tytułem La Città Nuova, nie wiem, czy dobrze czytam, odnoszące się do takiego futurystycznej wizji Mediolanu. I no, on je potem przedstawił, tak, w Mediolanie na wystawie.
gdzie ludzie mogli podziwiać. Zainspirowany tymi rysunkami, później Filippo Marinetti no, ogłasza swój manifest, tak, i niejako powstaje już oficjalnie nurt futurystyczny, futuryzmu, czyli taki nurt zainspirowany właśnie pędem, szybkością, przemysłem oczywiście, przemysłem, czyli to wszystko jest nawiązanie do poprzednich części, to w zasadzie wszystko się trzyma jednego, tak, przemysł, nowa prosta forma, nowoczesna forma, bez zbędnych jakichś takich ozdób, tak, i to właśnie przedstawił Sant'Elia, to jest 1912-14. No, mówi się, że później wielu architektów mogło się inspirować tymi pracami. Myślę, że prawdopodobnie na pewno się inspirowało i no, myślę, że dzięki niemu wielu architektów zupełnie poszło zupełnie inną ścieżką niż początkowo zakładano. No i proszę spójrzcie, jakie to są szkice, jak one wyglądały. No, w moim zdaniem, no, nie tylko pewnie moim, bo też ich znawców sztuki, no, są absolutnie nowatorskie, niesamowite. Nikt by się, myślę, że nie spodziewał, że w tamtym czasie można coś takiego przedstawić. Sam autor Sant'Elia, no smutna historia, bo żył tylko 28 lat i zmarł właśnie podczas I wojny światowej, podczas walk podczas I wojny właśnie światowej. No smutna historia. Sam prawdopodobnie zaprojektował tylko jeden budynek, jeden dom. No i po nim powstało tylko i wyłącznie te szkice i te szkice naprawdę no odcisnęły, myślę, duże piętno na współczesnej architekturze i takiej, która mogłaby wyglądać jako ta nowatorska i przyszłościowa. No trzeba przyznać, trzeba powiedzieć sobie, że to jeszcze wtedy Europa była no, zachłyśnięta tą secesją i tym całymi działaniami, a tu przychodzi pan i no i trzeba powiedzieć, że tworzy niesamowite dzieła. No spokojnie, jeśli dziś ktoś by wykonał takie prace, myślę, że żeby się nie pomylił co do współczesnej architektury i tego, jak można było przedstawić pewne wizje.
Także to na tym zakończymy, na tym to będzie koniec tych takich moich takich subiektywnych wydarzeń, które miały wpływ na architekturę XX-XXI wieku, na po prostu powstanie później modernizmu. Oczywiście po drodze były jeszcze różne inne wydarzenia artystyczne, nie wiem, tak jak prace Kandińskiego i wielu innych twórców, ale myślę, że te trzy, niejako się łącząc w całość, stworzyły taką spójną ścieżkę do określenia kolejnych, prawda, kolejnych progów takich projektowych w architekturze. Mam nadzieję, że się podobało, że w jakiś sposób Was zainspirowałem i zaciekawiłem do dalszego poszukiwania. Oczywiście ja tutaj nie jestem jakimś tutaj historykiem, tak, sztuki. Bardziej chodziło mi o to, żeby Was zaciekawić i zainspirować, bo to pokazuje, że ta dawna architektura, czy dawna, no oczywiście, że dawna, bo sprzed 100 lat, może być po prostu fascynująca i niejako to jest powrót dzisiaj, tak? Po tylu latach ciągle powtarzamy te same w zasadzie pomysły, mielimy je na ten sam sposób. I to na koniec jeszcze taka krótka reklama. To moja pracownia projektowa. W razie pytań proszę pisać. To strona z pracami artystycznymi i grafikami. Tutaj blog i taki magazyn o architekturze, który staram się uzupełnić na bieżąco. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że wkrótce do usłyszenia. Dzięki, cześć.